Cześć, dzisiaj wybrałem się na SSP w Pucku na ulicy Helskiej, a Puck znajduje się w województwie pomorskim, w powiecie puckim, gminie Puck. Jesteśmy na północy Kaszub z dostępem do Zatoki Puckiej. Dlatego bardzo warto to odwiedzić to miejsce, gdyż jest po prostu klimatyczne.
Po prostu zobaczymy, co się z tego intra i to jest dla was relacja Mati08.
Także zaczniemy od prezentacji. Kategoria B wyposażona jest w automatykę typu SPA2A, jeden sygnalizator SD1M oraz drugi sygnalizator EHZ32. Dwa napędy jak 50 z drągami Monad, z lampkami. Sygnału akustycznego niestety nie ma. Lampy oraz monitoringu akurat nie widzę. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej nr 213 na około 17 km i 391 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Hel i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Swarzewo. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Gdynię i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Puck, od której tarczę ostrzegawczą semafora wjazdowego widać. Tak wygląda ten to przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo, tutaj mamy sygnalizator EHZ32 LEDowy, od strony którego będzie nagrywał ZGMK, ja będę nagrywał od strony SD1M. Także dobrze, bez zbędnego przedłużania. Zapraszam Was na przelot pociągu Regio relacji Hel Gdynia Główna. Zapraszam. Przeleciał nam Regio relacji Hel Gdynia Główna, a ja już się z Wami żegnam. A z tego miejsca zdawał dla Was relację Mati08. Cześć!